Co, odpalamy Nightreigna, nie? Nie ma co przedłużać w ogóle. A czym się różni ten Elden od tego, co grałeś ostatnio? No, ten się różni się tym, że tutaj masz bardziej yy, roguelike'ową yy, strukturę, gdzie musisz po prostu sobie chodzić i zbierać itemy i na samym końcu masz po prostu głównego bossa. Więc teoretycznie masz zamkniętą, zamkniętą mapę, która się zmniejsza z czasem i musisz po prostu chodzić po jakichś, nie wiem, obozach, różnych bossach na tej mapie, żeby wylewelować tak postać, żeby się przygotować na końcowego bossa. I każdy taki run trwa mniej więcej czterdzieści minut. Bo są cykle jakieś tam dnia i nocy. No zaraz to sprawdzimy tak na dobrą sprawę. Ja tylko takie podstawy z, wiem o tej gry, więc y, sprawdzimy to. Nazwa gracza. O, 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 o. Dev trzy może będzie? Kategorię zmienię na Elden. Wiele Elden teraz tak bije jakieś rekordy na Twitchu. Niesamowite. Okej, czyli to jest ta, ta bariera. Taki deszcz jakby kwaśny. O, płomienny. Ale zajebisty hełm. Ma takie skrzydełka jak Malenia ma trochę. Holy shit, ale to dobrze wygląda, nie? Na klawiaturze w Eldenie się chyba pod Q używało butelek. To mam butelkę pod jedynką. Jak w, nie wiem, w Metinie, masz potki pod jedynką. Atak. Pyk. Kontrolem mam silny. To bym sobie już zmienił. Ale dobra. Na każdym obszarze występuje pewna liczba istotnych miejsc. Te miejsca mogą być chronione przez wrogów lub pułapki, ale często znajdziesz w nich sprzęt i ruiny, i runy. Podczas eksploracji świata e, użyj mapy, by śledzić istotne miejsca, które mogą znacząco zwiększyć siłę postaci. Okej, czyli po prostu eksplorujesz sobie i zyskujesz runy i jakieś tam itemki. Dosłownie jak w jakimś Fortnite, nie? Fortnite la babaji. Pod M-ką. O, w końcu jest mapa pod M-ką, a nie jak w poprzednim Eldenie pod G.
To też jest jakieś głupie. Głupie. Okej, użyjmy mapy, by sprawdzić lokalizację sojuszników i znaleźć istotne miejsca. Swobodnie umieszczaj znaczniki lub wyznacz punkty orientacyjne podczas eksploracji lub yy, aby udostępniać lokalizację sojusznikom. Okej, czyli po prostu pingowanie, nie? A i to tak wygląda. Ja bym chyba sobie pod tabem to zrobił. O, tu mam przeciwnika. A, zaznacza się pod tym. Q. Dlaczego skok jest pod... A jak jest roll? Ty, tu mam jakiś sprint. Pod czym jest roll? Ej, co jest? To jest jakiś kurwa... Bo muszę odłączyć pada, bo mi wibruje. A ja nie chcę grać na padzie. Kurwa, główny mi obrzuca. Ja nie wiem, czym jest roll. Wiem, jaki skok. Aha, pod shiftem, no tak. Okej. Okay. Ale to, to jest takie, takie giga dziwne, nie? Ja sobie zawsze pod spacją miałem tego, tego skok. Ej, wow, parkour. Okej, skok przez ścianę. Hmm. Okej. Jest ten parkour wspomniany wcześniej. Tego nie było w Eldenie w ogóle. A tu jest jakieś takie wspinanie. Ale zajebiste jest, jak to by mogło być w Eldenie, tym pierwotnym. Zajebiste to jest. Cały zdobyty sprzęt ma rzadkość i efekty pasywne. Przedmioty o wyższej rzadkości posiadają też wyższą jakość. Jak w Fortnite, nie? Masz złote itemki albo zielone. Efekty pasywne są aktywne, gdy przedmiot znajduje się w twoim posiadaniu. Sparowany, pyk. Okay. O, jakiś oręż. I rapier. Posażono. Okej, czyli to, co tu mam, to jest po prostu mój, mój wyposażony ekwipunek. Kurde. I basik jest, jak się chodzi po tym drewnie.
Kurde, prawie mi spadł. A, tutaj nie mogę wejść. Aha, ale jest parkour w tej grze. Zajebiste. E, kamienie. Ciekawe, co robią? G, użycie przedmiotu. O kurwa, pod G? Okej, to coś jak granat. <laughs> O, łaska. Okej. Wystarczy przejść obok, e, przez miejsce łaski, aby odzyskać pyży i psy, leczyć wszystkie przypadłości statusu oraz odzyskać świętą butelkę. Ej, fajne. Nie trzeba siadać do ogniska. Tylko można przebiec. Fajne. A, i właśnie, przy ognisku się ten wydaje runy, aby wysłać roz... Y, każdy dodatkowy poziom zwiększa liczbę statystyki. Okej. A, i to jest tak. O kurwa, coś klikłem. A ja nie wybieram, ja po prostu klikam, że mam to wydać i chuj. O kurde, coś tu mam. Na mapie możesz umieszczać własne znaczniki, a także znaczniki sojuszników. No to mówiło nam już to. Ratunek dla będących na skraju śmierci. Okej, czyli mogę podnosić chłopków, wali, waląc ich yy, mordę. <laughs> Zajebiste. A jak ich zaznaczyć? A. O kurde. Ale masz sztyleto. Ciekawe, czy będzie można mieć gara właśnie na łbie. Co tu będzie?
I have thee now.
Okej.
Heretic.
Już wiem kto.
Tell me,
<laughs>
doth thine ambition know no bounds? I will swat away any and all who dare.
Kurde, ile tego? On nie miał takiego ruchu w ogóle. O kurwa.
Jak ja mam ją podnieść, jak on mnie napierdala? Ja mam z dwa H P i nie mam butelek. No i co teraz? A, i po prostu sobie czekam na śmierć, jak, jak mnie zabije. Aha, okej. Kurwa, ten Morgott ma jakieś nowe ruchy. Aha, i jak ginę, to tracę poziom. Mam jeszcze jakieś umiejętności na dole.
Thou hast, but to no avail, for thou art in reach of my sword!
A. Nie miałem staminy. Zdolności skuteczne to po, potężne umiejętności specjalne. A, pod R-ką jest. Okej. Ja nie mam już tej daczeski w ogóle. No, on będzie spamił tym atakiem? Dobra, ja nie potrafię, kurwa, już grać. Nie przejdę tutorialowego bossa. Ja w-, kurwa, ja nie wiem, jakie on ma ruchy nawet. Ja go zawsze, kurwa, one-shotowałem. Jak jego się w-, zawsze one-shotowało, bo zawsze się przychodziło do, do tego bossa, jak miało się, kurwa, sto pięćdziesiąty, kurwa, albo siedemdziesiąty poziom.
Long, long ago,
A, to koniec. Nie mogę go zrobić. Ale zjebane.
the lands between were visited by a great war.
Dobra, jakoś sobie damy radę.
The Shattering, as it was known, destroyed order itself, drawing forth in time an abomination.
Thus fell upon us the night. Now heavy rains harry the region, threatening to wash away its very history. The Night Lord does not rest, as it ravages the lands between beyond recognition.
Mm.
But there are those who would fight back. The Nightfarers. Brought together by happenstance, their commonalities are but few. No shared station, era, or even purpose. Yet together, they are bound by a will. The will to cross the endless night and fight on, till every shred of their being is ground away.
Ale śliczne są te arty.
Alas, the curtain may be drawing to a close upon this world.
Stary się budzi. <laughs>
You are awake.
Nasza służka, jak w Eldenie.
I know not why, but once again it has happened.
To jest Milicenta? Nie, jak ona miała. Nie, to nie ona.
So be it.
To jest Firekeeperka z tego, z D S-ów. O kurwa.
Condemned, I welcome you to the Round Table Hold.
O kurwa.
I am the priestess, the voice of your formless master. You were chosen for your potential to vanquish the Night. The Night Lord is a living cataclysm, bent on laying waste to the very land that anchors us. Unless we bring its end, our world will be undone. And for this, I need your help.
Okej. Już czekam na te wszystkie filmiki o lornie. Yo, ale to wiecie... O Jezu. Dobra, twierdza Okrągłego Stołu stanowi centrum, z którego wyruszamy na wyprawę. Okej, okej. Podróżuj na ziemię pomiędzy z wielkiego miejsca łaski. Zmienię postacie, przeprowadzone relikwie i inne sposoby przygotowania się do wyprawy. Okej, okej. Mamy naszą firekeeperkę.
This is a hidden refuge, a place where warriors gather. Rest assured, though it is in disrepair, you will be safe here. We even have a caretaker. He might strike you as odd, but he is worthy of trust. Speak to him, if you please.
O kurde, jakie to jest duże w sumie. I to można sobie pozwiedzać. Targ. U Słoja. O, jest Aleksander. Chyba że to nie jest Aleksander. Mamy ogród, wybrzeże, poczekalnię, ziemię boju. Okej, to pewnie tam można sobie poćwiczyć mechaniksy. I na samym środku są wyprawy. Ziemię boju. Okej. Ale zajebista kukła. To jest ten strażnik? O kurwa.
I will see that our deed is done. No matter how towering the beast we face, stand your ground and raise your shield. Be patient. Your window of opportunity will come.
Ale on ma fajny akcent. Tutaj ta góra mi się kojarzy z D S jeden. Tutaj się wchodziło na górkę i tu powinien mnie kruk zabrać. To Anor Londo. Yy, o kurde, ale ślicznie tu. Tak mógłby wyglądać Harry Potter, nie? Tak mógłby wyglądać sale w Hogwarcie, nie? O! A to nie jest Aleksander. To jest y, ten z D L C K? Y, nie wiem, jak on się nazywał. Ten kuzyn Aleksandra chyba. Targ u Słoja. Może to totalnie nie ten. A, tu można sobie emotki kupywać. O, można sobie zaczynać z jakimiś itemami na początku. Czyli z tych ranów wynosimy jakąś walutę, za którą można sobie kupywać rzeczy, przez które można te rany sobie ułatwić. Ale w ogóle jaki armor ma ten garnuch. <laughs> Garnuch. Ale barbarian. Ej, on fajnie wygląda.
Care for a drink?
Napijesz się czegoś? No jaha. <laughs>
A fine beast we're facing this time.
Skąd wiedział?
Well, take it as a challenge. Don't overthink it.
O kurde. Czyli po prostu tu są każdy czempion, jakiego można wybrać. I można sobie z nimi rozmawiać. Maluję złote drzewo. Obraz wydaje się jeszcze nieskończony. Nieukończony. No wydaje się nieukończony, ale spoko to wygląda. Ja bym tym samurajem chciał pograć, bo ja tam widziałem jakieś urywki w ogóle, że on może tak parować. Patrz, można być jaszczębiem. Ten wilczan, strażnik, żelazne oko. O, ten wygląda kozacko. O, to jest ten egzekutor. Ej, stópki gołe. Miyazaki się przyłożył, nie? Jak są gołe stópki. Tu czuć jego dłoń.
This message is for you. You will hear it often. Seekers of redemption. On the third night, this land will fall. Band together and prepare to claim the life of the Night Lord. That is all. Oh, regrettably, I have no means to fight. It might strike you as presumptuous, but I am in need of your help all the same.
Ale jaszcząb. Weź mnie. A to z tej góry skaczemy, okej. To dosłownie jak w D S-ach jeden. <laughs> To jakieś jaszczębie, a nie czarny kruk nas zabiera. Fajne, fajne nawiązanie. Okej. Ej, lecimy jak w Fortnite. Można sobie mapkę otworzyć. Można im tu zaznaczyć, tu. Że tu skaczemy. Zróbmy sobie ten kościółek. Kurde. Ej, jakieś lagi są. Moja postać się mnie nie słucha. Ale się kręci. Mamy jakiś obóz. O kurwa. To jest jako boss?
A! Kurwa, ziomek od nas spadł. O kurwa. Ła. Ja pierdolę. Co to jest za bot? Są cztery, nie, trzy rydwany. No ale przynajmniej ten, levela nie stracę, bo go nie miałem. <laughs> Nie rozumiem na razie tej gry, nie? Takie dla mnie dziwne. Ale są jakieś lagi pojebane. <laughs> A się kręci. Dobra. Może R-kę odpalę. Ra. My nic nie zadajemy temu rydwanowi. Okej, to nie jest koniec rana, tylko po prostu tracimy wszystkie te. No! Dobra. Dawaj viscerala takiego. Dobra, mamy to. Bo w tamtą stronę, na, na północ biec. Bo już strefa się zmniejsza. A my mamy pierwsze levele. O, jest ognisko, w końcu. Dobra, gdzie mamy iść? Na pewno nie tam. Może tu, do tego więzienia. Tu. Jakby tu strefa idzie. Jak mamy tam się wspiąć? O kurwa, mamy przejebane. Chyba, chyba G G. O, tutaj. Tutaj. Teammateci.
No i jeden padł w strefie. No i mamy noba w teamie, nie? Klasik. Klasik noob w teamie. Kurwa, wilczury. Nie wiem, jak ta strefa w ogóle działa. Ona będzie się tak zmniejszać w nieskończoność, czy o co chodzi? No bo to się zmniejsza i zmniejsza. A, i to jest ten boss taki strefowy. To niezły boss. Perfumiarz. Okej, coś większego tu spadnie. Łowca dzwonków kulistych. O kurwa, to ten! Ja nie mogę go... Dobra, zerkuję go. Ule, kurwa, zajebista jest ta bestia. Ale też dużo straciłem. Okej. Czyli jak umieram w bestii, to... To umieram to po prostu. Nie zamieniam się w człowieka i nie żyję jako człowiek. Okej. To nieintuicyjne trochę. Myślałem, że to tak działa, że jak umrę bestią, to się kończy życie bestii i po prostu będę ludziem. Okej, dobra. Nie wiem, dlaczego tak mało go odracam. A ile ja go tłukę? O kurwa. Dobra. Ta gra jest zbugowana, nie? Albo ja mam lagi jakieś potężne. No pa i on... Kurwa mać, no. Pierwszy dzień. Wypierdoliliśmy się w pierwszy dzień. Nagroda i mogę sobie wybrać. O, na przykład coś takiego. Przecież to nie może na moją klasę? To trzeba sobie stestować kolejną y, klasę.